Witam serdecznie, z tej strony Paweł Biedrzycki, Strefa Inwestorów. Dzisiaj jest drugiego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Zapraszam do analizy wideo, w której zastanowimy się nad tym, jak inwestować w nadchodzącym miesiącu. Plan dzisiejszego materiału jest następujący. Oczywiście przyjrzymy się sytuacji na indeksach zagranicznych. No, formalnie musimy zajrzeć na S and P pięćset, na Nasdaqa, na DAXa. Z takich ciekawszych smaczków, jakie wyciągnę, no to zwrócę uwagę na indeks giełdy greckiej. Będzie parę słów o węgierskiej i czeskiej giełdzie. No i tym płynnym sposobem przejdziemy do polskiego rynku. No i tutaj przegląd wszystkich najważniejszych indeksów WIG dwadzieścia, WIG, S WIG osiemdziesiąt, M WIG czterdzieści, WIGbanki i WIGenergia. Zapraszam do analizy. Zaczynamy od S and P pięćset w interwale miesięcznym. Sytuacja techniczna na indeksie nie uległa zmianie, trend wzrostowy trwa, mamy nowe historyczne maksima. No i tutaj właściwie nie ma sensu więcej się nad tym koncentrować. Mamy dynamiczne wzrosty i zakładamy, że one będą kontynuowane, dopóki nie będzie zejścia poniżej jakąś z tych średnich, którąś z tych średnich piętnastomiesięczną niebieską czy czterdziestopięciomiesięczną czerwoną. Przecenę interpretujemy jako korektę przed kontynuacją wzrostów. To, co nas utwierdza w tym założeniu, no to jest oczywiście bez zmian silna postawa spółek technologicznych. Dolar już się tak nie umacnia, co im jakoś sprzyja temu sektorowi. Mocny plus w lutym, mocny ruch w górę, historyczne maksima. Przechodzimy wreszcie do Pols- do Europy. Ciekawie na pewno jest na DAX-ie. Tutaj założenie było następujące w zeszłym miesiącu, że realizujemy ruch powrotny do wyłamanych maksimów z grudnia dwa tysiące piętnastego i kontynuujemy zwyżkę. To nastąpiło. Rynek przetestował średnią pięćdziesięciodniową. No i jesteśmy na... ruszyliśmy w górę. Krótko mówiąc, wszystkie średnie wskazują trend wzrostowy na indeksie. No i zakładamy, że ten trend jest kontynuowany. Na razie najważniejszy dołek, no to jest to minimum z lutego. Dopiero wybicie tego dołka jest jakimś w ogóle, może nas skłonić do jakiejś refleksji, że coś niepokojącego się dzieje na rynku. Dopóki to nie nastąpi, to oczywiście każda korekta jest naturalna. Przechodzimy do ciekawego wykresu. To jest giełda w Grecji. Proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Mieliśmy układ średnich zapowiadający dynamiczny ruch. Ruch nastąpił. Cofnięcie w okolicy tego zgrupowania średnich, przetestowanie, powrót do wzrostów I na moje oko, jak na to patrzę, to szykuje się wybicie z długoterminowej konsolidacji na tym indeksie i nawet być może wejście giełdy greckiej w trend wzrostowy. To by oznaczało drastyczną poprawę warunków ekonomicznych w, w Europie. No i oczywiście to też sprzyja tak naprawdę najmocniejszym państwom naszego regionu, zwłaszcza Polsce. Więc to na pewno warto obserwować. Jeżeli giełda w Grecji wygeneruje sygnał kupna, no to naprawdę idzie potężna hossa. Jeżeli nawet takie rynki się podnoszą z kolan, to jest bardzo pozytywny sygnał. I teraz, zanim przejdziemy do polskiego rynku, rzut oka na giełdy naszego regionu, zwłaszcza podobne do nas rynki. Góra to jest BUX, czyli giełda na Węgrzech. Po środku mamy czeski P X, no i na dole WIG. Co autor miał na myśli, pokazując te wykresy? Przede wszystkim chcę pokazać to, że wszystkie są w takim samej sytuacji technicznej. Na wszystkich odbywa się hossa. Na wszystkich ostatnia przecena miała miejsce. Na wszystkich mamy podniesienie się w tym samym momencie, a nawet polski rynek jest najsilniejszy, najszybciej się podnosi. Co to oznacza? Hossa, z jaką mamy do czynienia na rynku, jest globalna, a skoro jest globalna i wszystkie indeksy się zachowują tak samo, no to czeka nas kontynuacja wzrostów i tego scenariusza się trzymamy. Będziemy obserwowali zachowanie naszych sąsiednich giełd. Jeżeli tam zacznie się dziać coś niepokojącego, no to może stanowić jakiś sygnał informacji wyprzedzającej. Na razie wszystkie indeksy zachowują się tak samo, więc hossa trwa. I tym pozytywnym akcentem przechodzimy do polskiego rynku. Zaczynamy omówienie od indeksu WIG dwadzieścia, najwię-, największe spółki. No, mamy potężny wystrzał z dna. Dla mnie to jest informacja następująca. Ewentualna przecena po takim mocnym impulsie na indeksie musi być interpretowana jako korekta przed kontynuacją wzrostów. Właściwie no w tym, w tym ciągu od końca dwa tysiące szesnastego roku korekty nie było. Taki mocny opór wydaje się przebiegać w okolicy dwa tysiące trzysta punktów. Tutaj mamy te dołki z dwa tysiące trzynastego, czternastego, piętnastego roku, więc być może tutaj rynek cofnie. No ale z technicznego punktu widzenia taka głębsza cofnięcie, no to jest okazja po prostu do zajęcia pozycji dla inwestorów, którzy prze-, przegapili ten ruch wzrostowy i okazja do zajęcia pozycji. Tak czy inaczej nowe maksima są właściwie pewne na, no, po-, powiedzmy na dziewięćdziesiąt procent. Indeks WIG. Tutaj w zeszłym miesiącu mieliśmy atak na te maksima z dwa tysiące piętnastego roku. One zostały wyłamane i pod względem technicznym indeks zrealizował ruch powrotny do tych wyłamanych maksimów. No i teraz kontynuuje wzrosty. Zamykamy nowe szczyty. Z tego Z zachowania indeksu płynie jeden morał, że ten ostatni dołek jest bardzo ważny. Czyli ewentualnie taka głębsza korekta, głębsze cofnięcie będzie dopiero jak wybijemy te minima. Dopóki to nie nastąpi, no to właściwie bezdyskusyjnie kontrolę nad rynkiem utrzymują byki, czyli kupujący. Indeks S W I G osiemdziesiąt. W zeszłym miesiącu zwracaliśmy uwagę na to, że indeks dotarł do ciekawego poziomu. Mieliśmy tutaj na myśli te maksima z końca dwa tysiące trzynastego roku. Założenie było takie, że tutaj musi przynajmniej nastąpić zawahanie. No i ono nastąpiło, tak? Dość symboliczne, ale nastąpiło. Było cofnięcie techniczne do tego poziomu i wystrzał w górę. Najważniejsze jest w tym momencie to, że małe spółki są silne. Tą zdrową fazę hossy, statystycznie rzecz biorąc, historycznie charakteryzuje to, że w tej fazie hossy uczestniczą też małe spółki. Jeżeli małe spółki mocno drożeją, no to jesteśmy spokojni. Jeżeli przejdziemy do takiej fazy rynku, że duże spółki będą jeszcze drożały, a małe już nie, no to jest sygnał, że faza hossy jest już dojrzała, że rynek byka jest już dojrzały. Na razie widać, że raczej możemy mówić o tych początkowych fazach hossy, no i musimy po prostu obserwować to, kiedy jakieś sygnały ostrzegawcze zostaną wysyłane. Na razie takich sygnałów nie widać, tym bardziej, że średnie spółki też mocno zyskują na wartości. To też jest charakterystyczne dla takiej zdrowej części hossy pierwszej, że małe, średnie spółki mocno zyskują na wartości, no i to właściwie teraz ma miejsce na rynku. Ciekawostka to jest indeks bankowy. Tutaj w zeszłym miesiącu spotykaliśmy się poniżej tych poziomów. Założenie było takie, że wybicie tego szczytu i siedem tysięcy punktów na indeksie bankowym to mocny sygnał kupna. To zostało wygenerowane. No i został wygenerowany sygnał kupna, tak? Docelowo wszystko wskazuje na to, że wracamy na osiem tysięcy czterysta punktów, czyli na te maksima z wiosny dwa tysiące piętnastego roku. No i, i to jest jakby wstępny poziom docelowy tego ruchu wzrostowego. Na pewno ważny jest ten ostatni dołek, ale wydaje się, że w tym momencie mało prawdopodobne jest jego naruszenie. Rynek musi odrobić dużo tych strat, które poniósł w zeszłym roku, właściwie w dwa tysiące piętnastym roku. No i dopiero jak wróci na osiem tysięcy czterysta punktów, prawdopodobnie tam coś się zacznie dziać. Zacznie się poszukiwanie nowych argumentów, nowych informacji pod ewentualne wzrosty. No i ostatni indeks to jest WIGenergia, czyli to, co mówiliśmy. W zeszłym miesiącu zakładaliśmy ruch powrotny do tej wyłamanej średniej dwustudniowej czarnej i powrót do wzrostów. No i to właściwie nastąpiło, więc dla nas to jest sygnał, że Mamy odwrócenie długoterminowego trendu na spółkach energetycznych. No i teraz ktoś może powiedzieć, no już jest drogo, tak? No bo z dwa tysiące trzysta wzrosło na dwa tysiące dziewięćset, ale pamiętajmy o tej długoterminowej perspektywie. Będą pojawiać się nowe informacje, będą na, napływać nowe informacje, nie wiem, makroekonomiczne, fundamentalne, poprawa nastrojów inwestorów, wyniki finansowe spółek, poprawa sytuacji spółek węglowych. Więc wbrew pozorom ten trend wzrostowy może się podnosić, rozpędzać. Na razie mamy, jeszcze brakuje nam zawrócenia tej średniej dwustudniowej w górę. No i pewnie jak ona zawróci w górę, no to pojawi się jakaś głębsza korekta na indeksie. Dopóki to nie nastąpi, no to pewnie indeks będzie zyskiwał na wartości. No i wydaje się, że te trzy tysiące sto punktów, trzy tysiące, trzy tysiące sto punktów jest realne do osiągnięcia, tak? Przed jakąś głębszą korektą. Także podsumowując dzisiejsze nagranie, no to sytuacja na rynku jest bardzo pozytywna. Giełda w U S A ma się świetnie, europejskie rynki podnoszą się i to bardzo dynamicznie. Tutaj na pewno warto obserwować Grecję, ale nie z punktu widzenia inf-, jakby inwestycyjnego, tylko takiej informacji, czy ten paliwo hossy dla naszego rynku może być dalej dostarczone. No bo jeżeli takie słabe giełdy jak Grecja zaczynają się podnosić, no to to jest naprawdę bullish, tak? Pozytywny sygnał dla polskiego rynku. Z indeksów giełdowych w Polsce to bez zmian bardzo pozytywnie wygląda w WIGbanki, rozkręca się zwyżka na tych spółkach energetycznych, no i mamy hossę małych i średnich spółek. No i dopóki ona trwa, właściwie jesteśmy spokojni o to, że rynek będzie wyżej. To nie oznacza, że każdego miesiąca będzie wyżej, bo korekta jest naturalną częścią trendu wzrostowego, ale założenie jest takie, że jeżeli pojawi się przecena, no to to jest okazja do zajęcia pozycji z niższych poziomów przed kontynuacją wzrostów. Wbrew pozorom, w tym momencie jest, mamy dość bezpieczną sytuację do kupowania akcji. To jest lepsza sytuacja niż próbowanie łapania dołków, bo po takim silnym impulsie w dziewięciu na dziesięć przypadkach, jak występuje głębsza korekta, rynek zawsze robi nowy szczyt, więc tego należy się trzymać. To wszystko, co dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, no i oczywiście życzę dużych, dużych zysków. Jeżeli zainteresowała Ciebie analiza wideo i chcesz dowiedzieć się więcej o inwestowaniu na giełdzie, pobierz teraz e-book mojego autorstwa pod tytułem Jak analizować wykresy giełdowe. Dowiesz się z niego między innymi o tym, jak skutecznie inwestować z użyciem analizy technicznej, czy trzeba przewidywać przyszłość, żeby zarabiać na giełdzie, jaki sposób inwestowania przynosi największe zyski.
Wejdź teraz pod adres strefa inwestorów kropka p l ukośnik e-book lub kliknij w link pod wideo, aby pobrać e-book za darmo.